Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Dom Z Pozoru Normalny. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak wygląda życie 2 lata po zerwaniu kontaktu z rodzicami, bo u mnie minęło w kwietniu 2 lata, odkąd nie mam żadnego kontaktu. Gdzieś tam były może jakieś wiadomości, 2 miesiące, jedna wiadomość, ale to już Wam mówiłam chyba w podcaście o zerwaniu kontaktu, że była jakaś gdzieś tam jedna wiadomość na Dzień Dziecka, ale tak naprawdę od tamtego czasu to jest zerowy kontakt. Jedyny kontakt, powiedzmy, jaki mam, to jest wtedy, kiedy dzwonię do mojego brata, który z nimi mieszka i oni gdzieś tam są w tle, co też jest dosyć dziwne, że im pasuje taka sytuacja, no nie? Bo tak jak już Wam mówiłam w poprzednim odcinku, że to jest tak, że no, teoretycznie oni jakby ten kontakt zerwali, to znaczy wyszli i tak naprawdę już się więcej nie odezwali. Oprócz jakiegoś tam SMS-a. Czekając, aż to ja zadzwonię, <laughs> przeproszę i przyjdę jak ta pokorna córka i po prostu, no, nie wiem, naprawię wszystko, przyjdę, wiecie, ze spuszczoną głową. Nie wiem, czy dalej na to liczą, czy w ogóle liczyli na to, czy co w ogóle oni sądzą dalej o tej sytuacji. Jest to co najmniej dziwne i myślę, że jest to na pewno w jakiś sposób niekomfortowa sytuacja również dla mojego brata, ale to już jakby nie jest, no ja tutaj nic nie mogę zrobić. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda właśnie życie po tych 2 latach od zerwania kontaktu, powiem Wam, że myślę, że ten pierwszy rok był cięższy, może nawet ponad rok. Myślę, że do momentu, w którym nie trafiłam do mojej teraźniejszej terapeutki i jakoś tak więcej zaczęłam pracować nad genogramem. Genogram to jest takie, nie wiem jak to <laughs> nazwać, takie technika, może, nie wiem, <laughs> technika w psychoterapii, w której robicie sobie plan swojej rodziny, przynajmniej ja tak to zrobiłam w takim sensie, że było to drzewo genealogiczne i na tym drzewie genealogicznym pisałam różnych członków, osoby, które pamiętam. U mnie to aż doszło do pradziadków. Nie wszystkich pradziadków znałam, ale no pracowałam na tym genogramie i właśnie jak tak zaczęłam sobie, wiecie, patrzeć po tych członkach rodziny, jak te traumy jakby przechodziły dalej, patrzeć, jakie przekazy tam szły. Przekazy to są takie słowa i o tym myślę zrobimy osobny podcast, bo przekazy to są takie słowa, takie zdania, które przekazują się z pokolenia na pokolenie, coś w stylu chłopaki nie płaczą, coś w stylu jesteś dziewczynką, więc nie możesz pokazywać emocji, czy też sposoby zachowań, ale tak jak mówię, przygotuję sobie osobny podcast o tych przekonaniach, bo myślę, że to jest dosyć ciekawa i warta uwagi rzecz, warto ją wiedzieć na pewno i gdzieś tam te swoje przekonania, które też my w sobie mamy zauważyć, bo to też jest później łatwiej, jak te przekonania zauważymy, I możemy nad nimi pracować i zauważyć, że ta myśl nie do końca jest nasza. Ale wracając właśnie do tej mojej pracy z genogramem, myślę, że jak zaczęłam pracować nad tym genogramem, zobaczyłam te przekonania i im dłużej jakby pracuję z moją terapeutką i ona mi daje takie wsparcie, takie <clears throat> ciepło, zrozumienie, tym dłużej widzę, jak powinna na przykład ta relacja wyglądać z mamą czy z rodzicami. I myślę, że jakoś się od tego oddzieliłam trochę emocjonalnie, że tak jak na początku była złość, był ból. Wydaje mi się, że na samym początku to był po prostu ból po tym zerwaniu, że no tak naprawdę zostałam wyrzucona po części z rodziny, dlatego że powiedziałam moje emocje, w sensie przekazałam moje emocje, powiedziałam, co mnie boli, powiedziałam, co mi leży na sercu i tak naprawdę to nie zostało zrozumiane, zostało odrzucone, zbesztane i wyrzucone do śmietnika. I myślę, że to spowodowało, że no ten ból trwał i trwał przez jakiś czas. I on się pojawiał w różnych momentach, w momentach, kiedy było ciężej z moim dzieckiem, w momentach, kiedy, nie wiem, mój mąż był chory, czy po prostu w takich momentach, gdzie potrzebujecie wsparcia i to nie tylko takiego wsparcia fizycznego, ale też psychicznego, gdzie wiecie, możecie zadzwonić do mamy i zapytać się: mamo, moje dziecko ma taką temperaturę, nie wiem, tak ząbkuje, czy ma rozwolnienie, co ty byś zrobiła, czy co ja w moim wieku. Wiecie, taka osoba, do której możecie zadzwonić, poradzić się, bo ta osoba już to przeszła. I myślę, że to jest takie cenne w relacji matka z córką, w takich zdrowych relacjach, że mamy tą osobę, do której możemy zadzwonić, porozmawiać, że mamy taką osobę, która no wiemy, że jest i wiemy, że nas wesprze. No w moim przypadku no tego nie było. I ja nawet wcześniej, jak ten kontakt miałam, to próbowałam gdzieś ten, wiecie, tą radę dzwonić i to zazwyczaj kończyło się tym, że ja się czułam jeszcze gorzej, bo jeszcze więcej lęku było we mnie zasiane, czy jakieś takiego, nie wiem, myśli, że ja jestem beznadziejna, czy że generalnie jakąkolwiek decyzję nie podejmę, to będzie źle. Więc po części przechodziłam tą żałobę po straty kogoś, kogo nigdy nie było. I myślę, że to sprawiło, że no ten ból się pojawił. Myślę, że to w takich sytuacjach ten ból na pewno w jakimś momencie się pojawi. I niekoniecznie będzie to ból spowodowany tym, że tego rodzica nie ma w waszym życiu, tego konkretnego waszego rodzica, waszej mamy czy waszej taty, tylko to będzie ból właśnie spowodowany żałobą tego, czego się nie miało, albo wyobrażeniem tego rodzica, jaki mieliśmy w głowie. I no to zdajemy sobie sprawę, że to wyobrażenie w ogóle nie idzie z prawdą. I wiecie co, ja dalej mam takie momenty, w których wydaje mi się, że nie było jednak aż tak źle, jak było. I tak wiecie, nawet jak opowiadam na terapii, czy rozmawiam z moim mężem i jest taki moment, w którym długo nie przypominałam sobie jakiejś rzeczy, długo o tym nie myślałam, czy jakoś tak Nie wpadało mi to do głowy, to później jak o tym myślę, to sobie myślę znowu, to nie było jednak aż takie złe. No ale no było. Więc później wydaje mi się, że no była na pewno złość. Im więcej dowiadywałam się o tych uszkodzeniach, w cudzysłowie, które zostały poczynione w mojej psychice, tak naprawdę w moim mózgu, bo ten mózg kształtuje się za dziecka i to, jakie mamy otoczenie, jak nas jesteśmy traktowani, to później warunkuje nasze style przywiązania, nawet nasze jakieś cechy osobowości, że jest na przykład tak, że możemy genetycznie dostać predyspozycję do jakiegoś zaburzenia i to zaburzenie może zostać wyzwolone, brak mi innego słowa, uaktywnione przez środowisko albo nie. Więc ja już genetycznie no, byłam obciążona jakąś depresją czy też no, uzależnieniem, gdzie jak prześledziłam ten genogram, no to było widać, że tego uzależnienia było naprawdę dużo w tej mojej rodzinie, gdzie ono było zamiatane pod dywan tak naprawdę, bo to byli wysoko funkcjonujące osoby uzależnione. I no jeszcze to środowisko dodatkowo to aktywuje. Więc ta złość też się pojawiła, dlatego że, no wiecie, mogłam działać inaczej, mogłam mieć inne życie, mogło to życie w ogóle inaczej wyglądać. I jak byłam w takim momencie, że nie do końca wiedziałam w ogóle, co ja chcę zrobić dalej w moim życiu, to ta złość była bardzo silna. I później im więcej wychodziłam jakby z tej skorupy, tym więcej zaczęłam wierzyć w to, że jestem w stanie zrobić rzeczy, które tak naprawdę były mi wmawiane, że nie będę w stanie ich zrobić, albo że no nie jestem zdolna do tego, gdzieś tam podświadomie. Może niekoniecznie w takich słowach było to przekazywane, ale było to przekazywane w taki sposób, że zawsze jest niewystarczająco dobrze, że gdzieś tam zawsze można coś poprawić, albo zrobić coś lepiej, albo najlepiej robić coś po prostu perfekcyjnie za pierwszym razem. Więc ta złość się pojawiła i też w pewnym momencie terapii i też moich studiów, bo studiuję psychologię, to już Wam mówiłam na poprzednim podcaście, wydaje mi się, pojawiła się taka rzecz, bo dużo się na tych studiach też mówiło na jednym przedmiocie a propos no tego właśnie przekazywania tych rzeczy, czy tego, co wywołuje jakąś rzecz, jak trudno jest z jakąś rzeczą. Też czytałam jakieś książki psychologiczne na ten temat i zaczęłam widzieć w moich rodzicach no ich braki. I zaczęłam w pewnym momencie tak szczerze no, czuć się trochę źle z tym, że ja może tych powinnam bardziej wytłumaczyć to, że oni mieli te braki i nie wiem, może dać im trochę większy kredyt zaufania, to też nie jest dobre słowo. Ale wiecie, zaczęłam tak znowu w swoją stronę siebie obwiniać, że Że sytuacje na przykład z macierzyństwem, sama doświadczyłam, są trudne, ale z drugiej strony no ja widzę, że ja jestem w stanie, wiecie, zawalczyć, czy coś próbować zmienić, nawet jak jest mi trudno i pracować nad sobą. I chyba zauważyłam, że praca nad sobą po prostu jest trudna, co nie znaczy, że no wszystko trzeba wywalić do śmieci i po prostu postępować starymi schematami i po prostu dalej robić to, czego nas nauczyli. Więc myślę, że to też wpadłam w pewnym momencie w taką pułapkę znowu obwiniania siebie i w taką pułapkę tłumaczenia. No ale ile można tłumaczyć kogoś, kto ma przedstawione, co jest nie tak, wiecie? I no był taki moment. Ten moment ustępował w momencie, w którym zdawałam sobie sprawę, że no właśnie można inaczej, można coś z tym zrobić. I też na przykład w momencie, w którym rozmawiałam z moim bratem i zauważałam te przekonania czy te zachowania, które ja w sobie też miałam przed rozpoczęciem terapii i dalej no, w jakiś sposób w sobie mam, bo ta praca zajmuje czas. To nie jest tak, że to się dzieje po prostu, że idziecie do psychologa i nagle, wiecie, wszystkie wasze problemy się rozwiązują, bo psycholodzy nie od tego są, oni są od tego, żeby was naprowadzić, nakierować, pomóc wam sobie lepiej radzić z trudnościami, ale na pewno nie jest tak, że no, te problemy po prostu znikają. Więc jak widziałam w jego słowach czy zachowaniach tych moich rodziców, to zdawałam sobie sprawę, że no to jest jakby świeży temat i to nie jest tak, że to moje odejście też czegokolwiek ich nauczyło. I to jest strasznie przykre, żeby to zaakceptować, że wiecie, wasze dziecko no, odchodzi od was, wasze dziecko powiedziało wam wszystko, co leżało mu na sercu, a wy dalej nic z tym nie robicie i zamiatacie ten temat swojego dziecka pod dywan wśród innych członków rodziny. I myślę, że też ciężko mi jest chyba dalej dopuścić do siebie tą myśl i tą świadomość i poniekąd ten ból, że faktycznie można jako rodzic podjąć taką decyzję. I no myślę, że to jeszcze mi trochę zajmie, żeby, albo nie wiem, może w ogóle nigdy tego nie zrozumiem i nigdy w jakiś sposób tego nie zaakceptuję, może zrozumiem bardziej, ale nie zaakceptuję. Ale jeszcze w tych 2 latach, w ciągu tych 2 lat, no w takich sytuacjach byliśmy na wakacjach na przykład z moim mężem i z naszym dzieckiem i widziałam rodziny, które no są na przykład ze swoimi rodzicami, w sensie z dziadkami dzieci i widziałam, jak te dzieci się bawią z tymi dziadkami, czy że ci rodzice mają chwilę na przykład oddechu, że po prostu były takie rodziny, różne pokolenia, w sensie rodziny na przykład 2 pokolenia jeździły na te wakacje No i to było bolesne do oglądania, szczególnie, że w tamtym momencie no, te wakacje były dla nas trudne. To już też Wam wspominałam, ale były dla nas trudne, bo mój mąż źle się czuł psychicznie, nie było go, był w szpitalu przez jeden dzień, no i po prostu to był dla mnie strasznie trudny czas, w którym też potrzebowałabym wsparcia emocjonalnego. I no ja mogłam zadzwonić do brata i zadzwoniłam do brata, który nie za bardzo wiedział, co powiedzieć. To jest też jak najbardziej okej, bo czasem po prostu obecność jest tym, czego potrzeba, nie jakieś słowa. Ale było to przykre, kiedy zdałam sobie sprawę, że no nie mam nawet do kogo się zwrócić, że mogę porozmawiać z terapeutką, zapłacić jej za tą rozmowę, ale to nigdy nie będzie tak, że no, ten rodzic będzie. I w takich momentach jest to trudno zaakceptować, gdzie, w sensie może nie trudno zaakceptować, ale jest to bolesne, kiedy doświadczamy tych trudnych sytuacji i nie mamy właśnie takiego wsparcia psychicznego, no, które by po prostu było. I wiecie, ja też to mówię z perspektywy osoby, która nigdy takiej zdrowej relacji nie uświadczyła w rodzinie, czy to nawet z wujkami, ciociami, babciami, no z nikim. Więc ja tak naprawdę nie wiem, jak to jest mieć taką relację. Może teraz, wiecie, z terapeutką, która no jakby uczy mnie innego spostrzegania rzeczy i pokazuje mi, że można inaczej reagować, że można być wspierającym. I miałam też taką sytuację właśnie ostatnio na terapii, że dostałam propozycję wywiadu fajnego i powiedziałam jej o tym i ona powiedziała na koniec terapii, że ona teraz pójdzie, weźmie sobie 10 minut przerwy, pójdzie sobie zrobić najlepszą kawę i będzie świętować to, że mi się udało, że no po prostu mój sukces. I to było takie miłe tego uświadczyć po prostu tego, że ktoś się cieszy i nie ma tam ale, że to nie jest tak, no dobra, masz ten wywiad, a co jak on nie dojdzie do skutku, albo jak ty się ubierzesz, albo jak to będziesz wyglądać, a może schudniesz, a może, nie wiem, grom z jasnego nieba walnie, ale czy na pewno chcesz, czy na pewno dasz radę. Nie, ona po prostu powiedziała, zrobię sobie kawę i będziemy świętować. I to tyle. Żadnych emocji dookoła tego. I to było takie uzdrawiające i takie uwalniające, że nie musi być tych emocji. I miałam też taką myśl, to dosyć niedawno, czy po prostu nie skontaktować się i nie porozmawiać z innej perspektywy już z nimi. I myślę, że takie myśli mogą się pojawiać, bo my gdzieś będziemy, nie wiem, czy tak będzie zawsze, nie mam pojęcia takiego, bo nie doszłam do tego momentu, nie przeżyłam, nie wiem, ale myślę, że będą gdzieś te takie myśli w nas, że może jednak oni się zmienią, że po takim czasie, że może włożyli jakąś pracę w ten czas, kiedy nas nie było w ich życiu, ale fakt jest taki, że może tak być, a może tak nie być. I jeżeli będziemy gdzieś w tej nadziei siedzieć cały czas i tylko trzymać się tego, że oni kiedyś może jednak się zmienią, może jednak będziemy tą jedną wielką, szczęśliwą rodziną, no to po prostu będzie nas trzymać w takiej próżni, w takiej nie będziemy mogli chyba dostatecznie pójść do przodu i nie będziemy mogli dostatecznie skupić się na sobie, bo jak cały czas będziemy szukać i czekać na coś, co może się nie wydarzyć, to nie będziemy mogli, wydaje mi się, iść do przodu na pewno. I to będzie gdzieś tam nas trzymać po prostu przy sobie. I przez te 2 lata myślę, że w tym momencie nie mam tak, że trochę jakby oni nie istnieli, tak szczerze. I to jest dosyć przykre, że tak mówię, ale trochę tak jest, jakby po prostu nie istnieli, bo nigdy nie istnieli, oni nigdy nie byli obecni, nigdy nie byli wspierający, nigdy nie byli obok, więc myślę, że jakoś tak poszło to tym torem, że no mój mózg uznał, no nie ma ich, to ich po prostu nie ma. I na pewno te 2 lata bez kontaktu dały mi spokój wewnętrzny, dały mi na pewno przestrzeń do pracy nad sobą, bo ciężko by było i myślę, że byłoby to niemożliwe pracować nad sobą, mając te osoby w moim życiu, które tą pracę by tak naprawdę rozpieprzali, za przeproszeniem. Dlatego, że jeżeli by wiecznie podważali mnie, to ja bym nie miała tej przestrzeni, żeby rozkwitnąć, żeby odpuścić i żeby zauważyć inną perspektywę. Bo jeżeli cały czas siedzimy tylko w tej jednej perspektywie, że w takim dysonansie poznawczym, jak to się pięknie nazywa na psychologii, czyli widzimy tylko taką perspektywę zniekształconą, jaką oni nam pokazali. Taką perspektywę zniekształconego świata, nas, innych, to wtedy ciężko jest pracować nad tym i zauważyć, że to nie jest dobra perspektywa, jeżeli wiecznie jesteśmy nią karmieni. Dlatego myślę, że w takich relacjach trudnych to jest po prostu, no może być niemożliwe. I myślę, że te 2 lata mi dały po prostu taką wolność i taką możliwość bezpiecznej pracy nad sobą, która nie będzie mnie hamowała. Na pewno też pozwoliły mi w jakiś sposób się odłączyć po prostu emocjonalnie od tych rzeczy, czy to dobrze, czy nie. Myślę, że nie ma co też się zastanawiać i grzebać w tym, czy takie odłączenie się jest dobre, czy nie, bo jeżeli coś działa, to po prostu działa. Ale był to czas takich wzlotów, upadków i na pewno ten pierwszy rok był najtrudniejszy, jeżeli miałabym tak szczerze powiedzieć. No i myślę, że no jakoś będę dalej żyć. I często mnie pytacie, jak zerwać właśnie kontakt z rodzicami. Dostaję takie wiadomości, czy to na TikToku, czy na Instagramie, czy gdzieś tam w komentarzach. I ja tak naprawdę, no nie ma złotego środka, to już też Wam mówiłam. Po prostu nie ma na to złotego środka. Myślę, że Jeżeli tak czujecie, jeżeli czujecie, że nie możecie pracować nad sobą, że to po prostu Was niszczy, to trzeba zrobić jakiś ten pierwszy krok, chociaż się zdystansować, zobaczyć, jak to będzie wyglądać, ale na pewno nie martwić się, co ten rodzic poczuje, czy co rodzina powie. Po prostu skupić się tylko na sobie. Dlatego, że przez to dzieciństwo w domach dysfunkcyjnych my nigdy nie mieliśmy możliwości skupić się tylko i wyłącznie na sobie, na naszych potrzebach, czy na tym, co jest tak naprawdę dla nas ważne, bo nie było dla nas tej przestrzeni. Przestrzeń była tylko dla rodziców. I no na pewno dla każdego ta droga będzie wyglądała inaczej. I jeżeli macie takie myśli, czy jest Wam trudno w jakiejś sytuacji, to na pewno warto po prostu pójść i porozmawiać z psychologiem, zasięgnąć jakiejś pomocy psychologicznej i zobaczyć w takim stopniu, bo ja nigdy nie będę w stanie Wam powiedzieć, poradzić, jak to zrobić, dlatego że każda sytuacja będzie po prostu inna. Ja Wam tylko mogę nakreślić, jak to było w moim przypadku. Mogę Wam opowiedzieć, tak jak teraz opowiedziałam, jak te 2 lata wyglądały, czy mi to wyszło na dobre, czy mi to wyszło na złe. Na pewno dało mi to możliwość rozkwitania i takiego pełniejszego otworzenia się, czy to w internecie, czy to w ogóle tak psychicznie w życiu, a byłabym na pewno zamykana. I to byłabym zamykana po prostu z trzaskiem drzwi, okien, czegokolwiek. Możecie mi też dać znać, czy chcecie posłuchać o takiej relacji z rodzeństwem, które ma kontakt z rodzicami, a wy nie macie tego kontaktu, bo no to jest też trudne i to nie jest taka rzecz, która na pewno przyjdzie łatwo i no na pewno nie zadziała dobrze, jeżeli rodzic będzie mącił. Moi rodzice, wydaje mi się, że coś tam może i mącą mu w głowie, przedstawiają swoją wersję wydarzeń, bo każdy ma swoją wersję wydarzeń tego, co się wydarzyło. Ale no w moim przypadku oni nie szukają tego kontaktu, więc myślę, że dlatego to jest w stanie wyjść w tym momencie, bo jeżeli by szukali tego kontaktu, no to byłoby to po prostu trudne, czy gdzieś próbowali się jakiejś informacji dowiedzieć. No nie, oni po prostu mają mnie gdzieś. I to mówię, teraz myślę, że spokojnie, ale jeszcze jakiś czas temu byłoby to dla mnie po prostu trudne do zaakceptowania, bo z czasem takie rzeczy, myślę, wydają się łatwiejsze i są łatwiejsze, żeby gdzieś to w głowie poukładać i zdać sobie sprawę z tego, jak to naprawdę wygląda. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu.